Cześć, witajcie z tej strony Vuppo, to jest kolejny odcineczek serii Czas na przygodę. Pewnie zastanawiacie się, gdzie się znajduję. E, jestem na innym świecie, tak, niestety musiałem zmienić świat, em, bo dograłem nowe mody, znaczy troszkę tak paczkę e, chciałem zoptymalizować, żeby lagi były mniejsze i tak dalej. Myślę, że mniej więcej mi się udało, aczkolwiek świat mi się coś skraszował, no nie mogę do niego wejść. Um, także sprawdziłem sobie na filmikach, jakie miałem mniej więcej itemki, sobie tam coś dodałem. Um, <clears throat> tutaj jak widzicie um, mam, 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 mam troszkę itemków. Um, tutaj też, poczekajcie, jeszcze wyłączę tutaj, e, o tak, będzie git. E, musiałem sobie jakiegoś dodać, więc musiałem użyć e, tych cheatów, no ale okej. E, takie mniej więcej itemki miałem, tutaj nic e, nie jest e, jakoś więcej dodane. E, dzień też jest, mamy trzydziesty czwarty, więc taki jaki był mniej więcej. E, no i co? Ja się przejdę, bo muszę znaleźć sobie jakąś miejscóweczkę, żeby się osiedlić. Um, I coś fajnego już widziałem, także zaraz się tam udam. A w międzyczasie powiem wam o modach. Dograłem moda Better Dungeons. Um, to jest ten, co było wcześniej, taki um, czerwony mieczyk miałem. To było z tego moda i tam był też Adventure Items. Teraz te dwa mody się połączyły i są razem. Um, także <clears throat> właśnie sobie je dograłem. Um, I usunąłem More Bows, bo mam w tym modzie są strzały różnego rodzaju, więc już łuki różnego rodzaju mi niepotrzebne. I usunąłem Battle Towers, one się coś crashowały, um, także po prostu je wywaliłem i jest git. Dobrze, tutaj jak widzicie jest fajna bardzo strukturka. E, ona chyba jest z Better Dungeons. To jest taka jakby górka, na dole jest taka... Mm, zobaczcie, tam jest lawa, coś tam się leje. Eee, tu jakieś dziury, a, bo tu jest ogólnie latająca wysepka. Tutaj już mam moich przeciwników, także muszę troszkę uważać. Mam też armor, więc nie powinno być najgorzej. Eee, no i w tej górce się osiedlę. Tam są jakieś tuneliki, e, pokoje i tak dalej, i tak dalej, bo to jest ogólnie e, dungeon. Także ja muszę go teraz wyczyścić z mobków <clears throat> i się jakoś tam osiedlić. Dobrze. Sprawdźmy, co ja tu mam. Um, Okej, mam łuk, wezmę sobie, myślę, że się przyda. Um, tutaj gdzieś miałem pochodnie, okej, są pochodnie. No jakiś blok do wspinaczki, okej, i git, mogę iść, idziemy walczyć, chła, chła, chła. To jest takie wejście, ja je oczywiście jeszcze powiększę troszkę, żeby było tutaj wygodniej wchodzić. Okej, już coś wyleciało, jest to Wind Essence, to jest z Better Dungeons, ta esencja. Z tych esencji robi się strzały, z tego co wiem, jeżeli coś jeszcze, to na pewno w przyszłości ogarnę. Okej, tutaj mam jakiś pokoik, muszę to dokładnie szczyścić, żeby tu było zero mobków, bo no nie będę mieszkał z mobkami, nie? E, wcześniej mieszka mieszkałem na, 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 na Um, jak to się nazywa, na biomie tym bagiennym, o. Um, no a tam się respiło dużo tych ciężkich mobków. Okej, mamy jakieś drzwi, nie ma e, klamki, także musimy z buta wjeżdżać i okej, już mamy jakieś potworki, gincie, wow, trzy są, dobra. O, co on ma na głowie? Piórko ma na głowie. <laughs> Śmiesznie, ciekawe po co mu piórko na głowie, ale okej. Nie będę, nie będę tam wymyślał po co. Wow! O, ale sporo tu ich jest. Dobra. O kurczę, trzy są, dobra. Nie mogę pozwolić, żeby się, żeby mnie chyciły, bo zginę! Ej, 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 bo robi się groźnie, robi się groźnie. Gincie, gincie. Ten ma tarczę, Boże. Ty, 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 ty gin, dobra. Okej, jest, zginął. Teraz szybko żarełka oczywiście nie wziąłem. Dobra, wyjdziemy sobie na chwilę tutaj, żeby mnie nic nie zabiło. <clears throat> Mam tu jakieś jabłka. Jabłka będą ok. Zjedzmy sobie jabłuszko. I jeszcze jedno jabłuszko. Okej, no troszkę będzie to trzeba przebudować, ale to żaden problem przecież. Przebudujemy i będzie dostosowane do mnie, tak jak sobie tutaj będę chciał, nie? E, więc okej, będzie, myślę. Dobra, tu mam jakieś pomieszczenie, tu tam jakieś magazyny można ogarnąć i inne pierdoły. Tutaj jest ogólnie góra, także jest stone. E, to nie ma się co dziwić, kurczę. Łucznik, łucznik. Gin, gin. Dobra, się schowamy, okej, i gin. Wow, jeszcze jeden, jeszcze jeden! Aaaa, fuck you! Dobra. E, o, sytuacja opanowana. O, jest, Fire Essence. Okej, już mam Darkness, Ice, Water. Dobra, to z tego będą strzały. A zaraz, jeżeli kliknę U, to powinno się pokazać. Tak, strzały i e, granat. Dobra, granat mogę stworzyć. Nice, nice, to mi się podoba. Na pewno wykorzystamy, będę się bawił tymi modami i będę tutaj ogarniał. Um, znaczy nie wiem, czy <laughs> będę ogarniał, ale się postaram ogarnąć, na czym one tu polegają i jak to działa. Dobra, tu trzeba jak najwięcej wszystko oświetlać, żebym mm, później, e, żeby to się nic nie zespawnowało. Ok, tu mam jakieś wyjście, zobaczcie, jak fajnie zrobione. Ok, mamy łucznika, pobawimy się strzałami, ok. A, jeszcze nie trafiłem, dobra, jest, hit, pięć. pięć i giniesz, tak jest. Okej, nicely done, okej, tutaj sobie wyjdziemy, bo widziałem skrzyneczkę, tak jest skrzyneczka, ale yy, trzeba jumpować. <clears throat> Dobra, ja nie będę tu ryzykował, żeby nie spaść przypadkiem. Co my tu mamy? Staff, to jest różdżka, do tego mogę dołączyć jakiś chyba kryształ i e, o tak, i mam różdżkę jakiegoś danego rodzaju, zajebiście, okej. Okay. Golden Bootkeys, Feather Falling i Bane of Arthropods. Okej, no to może nie jest jakiś taki dobry e, e, ten enchant, ale, ale Na pewno się przyda. To jest diaksowy miecz, zawsze to zawsze ten damage jest, nie? Okej, zejdźmy sobie tutaj, tak fajnie porobione te schodki. Ja tak lubię, jak tak jest wszystko zrobione fajnie. Okej, ciebie musimy zabić, bo będziesz mnie tu denerwował. A, no proszę. Jaki... Ee, gin snajper, okej. Wyjdę sobie, trochę expa pozbieram. Ja z tym expem zawsze, zawsze jestem na minusie, nie? A to coś zginę, dobra, ciebie muszę chyba zepchnąć, tak. A nie, nie chcesz spać? Dobra, to teraz giń! Giń, dobrze. Bosko, zajebiście. Um, <clears throat> idę gdzieś, zobaczymy. Muszę tu wszystko podkrywać i wtedy e, będzie można jakoś zacząć dysponować tym terenem. E, myślę, że to chyba sam coś ogarnę, jak tutaj to pobudować, a wam pokażę po prostu na tym odcinku, jak mniej więcej ogarnąłem. Okej, no z tej strony jest dźwignia, dobra. Um, dobrze, zejdźmy na dół, tu jeszcze nie byłem. O, jest skrzyneczka, co my tu mamy? Wow, sporo żarełka, dobra, niech sobie to tu będzie. E, mamy jakieś pomieszczenia, okej, to ja się domyślam, że tych pomieszczeń tu będzie sporo. A tu jakiś, zobaczcie, fajny balkonik. Nice, nice. <clears throat> Dobra. E, oświetlamy, tak jak najwięcej trzeba oświetlać. Ło, jest duża skrzyneczka. Tu tutaj jakieś w sumie nie, najgorsze miejsce na magazyn, albo na jakieś tam w crafta czy coś. Okej, żarełko mamy. Um, itemków jakiś tam crafta też sobie przeniosłem. No bo jakbym był bez, to by była, musiałbym od nowa robić i znowu bym jakiś fail, ale już się nauczyłem, tak nauczyłem się Thaumcrafta. Nawet na starym save'ie sobie odkryłem jedną recepturkę, co prawda na jakieś gówno w sumie, ale odkryłem, tak, to się liczy, odkryłem sam i już wiem, także e, jak tutaj już tak troszkę ustabilizuję sytuację, to na pewno się tym pobawię z wami. Mm, albo też pokażę, jak mi się tam uda e, coś poza odkrywać. Okej, tu jest takie fajne przeszklone, ja myślę, że to powiększę tutaj e, i coś fajnego z tego zrobimy. <clears throat> Tutaj nic nie mam. Tutaj są nowe rudy, ja ustawiałem w jakimś modzie, żeby one się spawnowały, teraz nie wiem z jakiego to moda, ale sobie sprawdźmy, co to jest. O, jak szybko się niszczą. Kostki wypadają. O, dobra, no to, to po prostu są kostki, nice. O, ty jesteś ubrany. Wow, one, oni wszyscy w ogóle tutaj są ubrani, dlatego wypadają z nich esencje, bo to jest <clears throat> z Better Dungeons i mobki, które się w tym spawnią, mają ustawione, że mają dropić rzeczy z Better Dungeons. Um, te itemki takie fajne, te esencje i coś tam jeszcze mogą innego lecieć. Okej, zginiesz ty czy nie? Tą tarczę miał skubany i nieźle się bronił. Okej, tu jest jakieś wyjście na powierzchnię, widzę. Wow, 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 bi, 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 gincie, okej. Mm.
Ale i zejście na dół, okej. Wow! Coś tak czułem, coś tak czułem, fuck. <laughs> No dobra, tutaj jest um, ta, ta, ta wysepka latająca się wyrwała. Ja to oświetlę, bo to jest blisko mojego domku i nie chcę, żeby tu coś spałniło. A jeżeli to jest taki fajny okrąg, to ja to jakoś wykorzystam. Coś się zbuduje na kształt okręgu. Okej, tutaj wychodzą te bloki, to tutaj są dalej te um, ten dungeon. Kurczę, trochę lipka będzie się tu osiedlać. Ej, co on tak trafia we mnie? Fuck you. Fuck you. Fuck you, gin, bo mnie zabijesz zaraz. Dobra, uciekam. Znaczy nie uciekam, muszę tam dalej eksplorować. Oś, po dwa. Trzeba zrobić te lepsze strzałki, naprawdę. A już za cztery weszło, dobra, to chyba trochę dalej stałem to. Gin. Okej, dobra, mniej więcej tu zaoświetliłem, już pochodni mi nie starcza. A drewna, dobra, drewna sobie nie dodałem, lipka, zapomniałem. Okej, tu są jakieś elementy roślinne, także... Ee, <clears throat> nawet fajnie to jest z-, z-, wygenerowane. Ee, Okej, tutaj był ten łucznik chyba, ale już go zabiłem, albo on gdzieś uciekł. O, dwie skrzyneczki. Mm, strzały, jedzonko, a tutaj mamy, o, esencję, git, fajnie. Wow, odsuń się. O nie, z tarczą. One, kurczę, dużo damage'a te tarcze przejmują. Eee, fuck, ile was tu jest? Skąd wy żeście się tu wzięli? Eee, jeden hit, jeden hit i ginę, jeden hit i ginę. Aaaa. Wow, pół serduszka, ale jestem fartem, nie? Mm, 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 mm. <laughs> Nice. Um, nie mam drewna, kurczę, o drewnie zapomniałem. Najgorsze, co mogłem zrobić, zapomnieć o drewnie. Wszystko mam oprócz drewna. Nawet skrzynki mam, Boże. Jaki fail, a przydałoby mi się. Chociażby strzałki bym zrobił, nie? No dobra, e, myślę, że mogę tro-, trochę zabrać tych itemków. Tych esencji mam już sporo. Mm, dobrze. E, nie, tutaj były, to tutaj przerzucimy żelazo. Złota nie, bo ja po całymi stakami brałem, już nie chciałem się tam rozdrabniać na jakieś połóweczki. To brałem sobie... O, to jest, to jest owieczka, owieczka. Jest już noc! Nie fajnie, nie fajnie. Będzie więcej mobków, okej, ty masz... Trzeba jakoś na tą tarczę, kurczę, jakoś z boku go atakować czy coś, nie wiem, ko... Mocny jest skubany. Dobra, no i nie mam pochodni w tym momencie. E, czy są to jakieś drewniane elementy? Są, o! <laughs> Dobra, no muszę to tak wykorzystać niestety. Niszczmy. Listki też zniszczę, bo... Bo po co mają one tutaj tak same wisieć? Okej, jakaś płytka naciskowa.
Ale nic tam nie ma, dobra. No to nie niszczę, bo mi niepotrzebne. E, mam, mam e, trzy drewna. Czyli mogę zrobić y, osiem pochodni, tak? E, nie, cztery, dobra. Mm, gdzie jest węgiel? Węgiel! Give me węgiel! Nie w tej, nie w tej, nie w tym backpacku. Raz, dwa, trzy, cztery. Kurczę, już mam dużo itemków <clears throat> przy sobie i zaraz będzie trzeba... Nie, szesnaście pochodni. Przecież po cztery się robią. Dobra, mój błąd. Um, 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 um. Dobra, tu jest to wyjście na dół, do tej dziury okrągłej. Okej, tu mam jakieś cele. To wszystko można jakoś zagospodarować. Jeżeli macie jakieś pomysły na ten moment, to śmiało piszcie. Ja czytam wszystkie komentarze, także jak coś fajnego tam mi <clears throat> podpowiecie, to ja z chęcią wykorzystam to. Dobra, odejdź, nietoperku, nietoperku. Ja wiem, że tutaj są piwnice, tobie tutaj jest fajnie, ale mógłbyś już odejść, okej. Okay. To stwórzmy więcej tych pochodni. <clears throat> osiem. Niech będzie osiem. Dobra, znowu nie ten plecak. Muszę zrobić sobie te większe plecaki. Um, to muszę skórę tam przepalać i jeszcze innych parę e, czynności wykonać. Ale to się ogarnie na pewno. Bo plecak jednak e, większy się przyda, żebym mógł więcej itemków mógł nosić. Będzie wygodniej. Okej, tu mamy jakieś szardy, ja ich nie... Albo dobra, mogę szardy zebrać, bo szardów nie mam sześćdziesiąt cztery, bo przecież tyle nie miałem. Zajebiście one wyglądają naprawdę. Okej, tu były szardy? Tak, tu były. Schowajmy od razu, żeby miejsca nie zajmowało. Yy, Okej, znowu mam drewno, mam crafting table. Okej, crafting się przyda. Na pewno zaraz go zabiorę. Czy mamy coś w piecyka? O, ile węgla! A tu już nic. Okej, co w skrzynce? Jedzonko, dobra, już takie mam, więc mogę to zabrać. <clears throat> Mamy jakieś przejście, ja się tu boję iść, bo tu jest lawa. O, już coś strzela, dobra, dobra. Zamykamy i zostawiamy. Muszę tutaj zbadać naprawdę każdy zakamarek, bo e, jak chcę tu mieszkać, to nie mogą tu być mopki. Ok, tu mamy kolejne wyjście na powierzchnię. Mm, przejście gdzieś tam, nie wiem. E, dobrze. Czy tu już byłem? Tak, tutaj ten. Dobra, to już chyba wszystko zbadałem. Miejmy nadzieję. Nie, albo... Nie wiem, poczekajcie, jeszcze tutaj coś ciemno jest. Okej, jakieś mamy jeszcze pokoiki. Nie, jeszcze troszkę jest do zbadania. O, jest i duża skrzynka. Wow, Sharpness dwa i Projectile Protection. Nice, nice, dobrze. E, ale już nie mam miejsca w skrzynkach. E, w ekwipunku, sorki. I w plecakach. Dobra, jeszcze troszkę mam. <laughs> Jedno w sumie. No to nie tak troszkę, to jest bardzo mało. E, dobra, tu sobie przejdźmy. Wow, jakiś bóg.
Em, tu jest sporo balkoników, ogólnie to jest na takiej dziurze i tą lawę tam na bank zaleję. Chyba że jakoś ją zabezpieczę, to może być, bo może być jakoś fajnie wtedy, yy, to taka ozdoba, nie, w sumie. Okej, tu mamy wyjście na powierzchnię. E, ale że jest noc, więc chyba nie będę raczej tu chodził i idziemy na górę. Tak, na górze myślę, że będę miał te główne swoje e, rzeczy, a te pokoje, one po prostu zlikwiduję większość tych ścian, żeby to nie było takie małe te przejście. Żeby e, jakoś tam się wygoniło. Zobaczcie, takie wielkie schody to od razu rozumiem, nie? A takie malutkie to niekoniecznie. Okej, tu jest sporo żarcia, więc mogę zabrać. <clears throat> Mamy tu jakieś wyjście. Okej, to jest te wyjście. Um, tutaj mamy też jakieś tam korytarzyki. A nie, tu byłem chyba przed chwilą, tak, przed chwilą, nie. Ja już się gubię, muszę ogarnąć sobie to, e, jak to tutaj jest zbudowane. Yy, dobra. Sporo pochodni trzeba postawić. <clears throat> No i tutaj coś mamy. Tu balkonik, okej. Rozumiem. <clears throat> Jak tam okolica nie jest najgorsza, nie jest najgorsza. Tą dziurę, w sumie ona taka... Kurczę, ja mógłbym ją załatać, zaraz wam powiem, o co chodzi. O to, żeby to nie spadać. Tu balkon y, można zostawić, ale od razu pod nim y, dziurę. Y, z ten, kurczę, jakieś klocki postawimy. Stone bricki pewnie, żeby tutaj pasowało. Dobra, tutaj wejście trzeba też oświetlić. No i git, no i git. No i tak to będzie mniej więcej wyglądać i działało. Także myślę, że nie, nie jest źle. Um, jak to dobrze zagospodaruję, to może być naprawdę fajna rzecz z tego. Um, także co? Chyba będę kończył, um, bo, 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 bo właśnie chciałem wam powiedzieć dzisiaj o tej mini przeprowadzce do innego świata. E, chciałem wam też pokazać mniej więcej, gdzie będę mieszkał. No i tak to będzie wyglądać. Także co, no w następnym odcinku już postaram się tutaj coś e, konkretniejszego wybudować. Tutaj te przejścia, no to one tak nie mogą być. No jeszcze lawa? Nie, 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 nie ma opcji. E, także coś tam wykombinujemy. Tutaj zobaczcie, to tak o te ściany się poniszczy na pewno, żeby to było lepsze przejście, e, a nie takie małe. Zobaczcie, tutaj jest troszkę strata e, miejsca. Tu można wyrównać i zobaczcie, będzie równy wielki pokój. No ale to pozostaje sporo kopania em, i sporo e, tutaj planowania, jak to wszystko ogarnąć, żeby było fajne. E, ale już nie ma tych błędów na przykład z pochodnią i z wodą, także z tego się cieszę, będę mógł jakoś normalnie funkcjonować. Jak pójdę do jaskini i będę chciał jakiegoś mobka zrzucić, to po prostu mu wyleję wodę, a normalnie bym tego nie zrobił, bo e, się wbugowała. Także co? No dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że e, jakoś wyrozumiale przyjmiecie to, że musiałem zmienić ten świat. No niestety on się skraszował, a ja chcę dalej do, dla was prowadzić tą serię, bo ona mi się strasznie podoba. Um, także... E, o, tutaj nie mogę. Dobra, okej, zapamiętamy, ale to chyba mogę. Um, także jeżeli lubicie tą serię, to zostawcie lajka w górę, będę naprawdę wdzięczny.
E, no i komentarz oczywiście, tak jak mówię, jakieś porady, co tutaj wybudować, może macie jakieś pomysły fajne, no to ja z chęcią je wykorzystam. Także dzięki za oglądanie, pozdrawiam i na razie, cześć!